No właśnie pierwszy oblot, można powiedzieć, że już wiosenny w tym sezonie. O miesiąc ponad później niż w ubiegłym roku. Matki jeszcze nie czerwią. Co noc są przymrozki od ponad miesiąca. W dzień też na ogół przymrozki, chociaż dzisiaj jest pierwszy dzień, że jest ponad plus dziesięć, dlatego wyleciały. Ale to po południu znowu się pewno schłodzi. Może nie aż tak jak ostatnio, ale na pewno się schłodzi. Jest wyjaśnione i w górach jest śnieg, więc tendencja na pewno będzie do ocieplenia, ale to trochę potrwa. Jeszcze wczoraj, przedwczoraj w górach było pełno, pełno śniegu, znaczy pełno, sporo, bo spadł świeży śnieg i trzymał się na drzewach, bo był duży mróz. No fajnie, że sezon się powoli zaczyna. Dzisiaj zrobiłem to, co trzeba, czyli wyczyściłem dennicę, ociepliłem, bo dotychczas nie dawałem ocieplenia, bo to było bez sensu. Także ociepliłem i dennicę, i ociepliłem od góry. Myślę, że teraz matki zaczną czerwić, no bo już jest marzec, piąty marzec dzisiaj. Ponad miesiąc później, tak jak mówiłem, niż w ubiegłym roku. Ale w ubiegłym roku to był fenomen, to było po prostu za szybko, za szybko. No i później przyszły kwietniowe przymrozki. U nas nie tak straszne jak gdzie indziej w Polsce. Aż tyle złego nie narobiły, ale, ale też narobiły trochę. Natomiast na zachodzie Polski, szczególnie Dolny Śląsk, Lubuskie i tak dalej, to, to była tragedia. Jak jechałem później na początku maja i widziałem te drzewa, dęby całe wiszące w czarnych liściach, akacje, orzechy, wszystko, wszystko zostało tak zmrożone na amen. Także miejmy nadzieję, do wiosny daleko, że, że coś z tego będzie, z tego sezonu. Przezimowania, no nie sto procent, ale będzie z czym robić. No to było na tyle z mojej pasieki u leśnika w Beskidach, koło Starej Chaty w Beskidach. Ale cieszę się jak co roku na każdy nowy sezon.
No i to było na tyle. Tam na Rysiance śnieg. Śnieg. Sporo śniegu jeszcze. Chociaż tej zimy tego śniegu było niewiele. Także jak na piątego marca to można powiedzieć, że pokrywa śnieżna wysoko w górach jest najniższa od wielu lat. Trzymajcie się zdrowo. Dobrej wiosny dla wszystkich. Popatrzcie jeszcze na pszczółki. Chyba też zadowolone, że w końcu mogły wyjść.